Sytuacja finansowa w świetle zmian w polityce podatkowej i oświatowej rządu była tematem konferencji w olsztyńskim ratuszu. Podczas konferencji prezydent miasta przedstawił m.in. finansowe skutki rządowych zmian oraz wynikające z nich najważniejsze konsekwencje dotyczące funkcjonowania samorządu.
To są decyzje, które przyniosą bardzo poważne, tragiczne bym powiedział, skutki na funkcjonowanie w dotychczasowym kształcie, jak i zakresie samorządów. Bo przecież ustawa o samorządzie i inne ustawy regulują, jakie są nasze zadania, zarówno te obowiązkowe, jak i fakultatywne. I my do tej pory na przykład prowadzimy szereg działań, jeśli chodzi o naszą edukację, naukę pływania w naszych szkołach, zajęcia pozalekcyjne, innowacje pewne pedagogiczne. Jednocześnie odpowiadamy za usługi komunalne w mieście, chociażby za transport publiczny, za oczyszczanie miasta. Mamy w dochodach i wydatkach bieżących zarówno te obligatoryjne, jak i te fakultatywne. I de facto obligatoryjne, co do których musimy i są to wydatki stałe, będą musiały być realizowane, a te fakultatywne, które daliśmy naszym mieszkańcom, również dla na przykład organizacji pozarządowych, na realizację bardzo wielu potrzebnych projektów i programów w zakresie zdrowia, edukacji, sportu, turystyki czy kultury, które kierujemy do, jak powiedziałem, mieszkańców poprzez organizacje pozarządowe, okaże się, że my po prostu nic nie będziemy mogli sfinansować, bo nam po prostu te pieniądze zostaną odebrane.
Jak mówił prezydent, to także szereg inwestycji, których realizacja nie jest pewna, jeżeli rząd nie zmieni podejścia do samorządu. Wśród tych zagrożonych inwestycji są druga linia tramwajowa, przygotowanie dokumentacji północnej obwodnicy Olsztyna, konkursy architektoniczne na budowę Centrum Kultury czy też zadaszenie amfiteatru. To tylko część z wielu inwestycji, które mają poprawić jakość życia mieszkańców. Jednak teraz stoją pod znakiem zapytania. Jak podkreśla prezydent, to efekt decyzji rządu, które sprawiły, że zwrot podatku PIT zmniejszy się o 14%. Dla Olsztyna oznacza to, że do kasy miasta wpłynie aż o 38 milionów złotych mniej. Z tych pieniędzy mogły być realizowane choćby, jak dotychczas, zajęcia pływania organizowane dla dzieci przez szkoły.
Oczywiście te pieniądze jako kiełbasa przedwyborcza rozdawane są przez obecnie rządzących na lewo i na prawo. Oczywiście ja doskonale rozumiem, że polskim rodzinom się żyje ciężko i też jestem za tym, żeby polepszać warunki życia, podnosić poziom jakości życia, za tym, żeby ulżyć naszym mieszkańcom, ale jeśli zabiera się samorządom poprzez te ustawy, które się wprowadza, to powinno być adekwatne finansowanie z innego Chociażby skoro rząd mówi, tak dużo mamy i zbieramy dodatkowych podatków VAT, to proszę bardzo, skoro my tracimy w skali makro, w skali kraju prawie 7 miliardów złotych, bo rząd chce tyle samorządom tych pieniążków odebrać, to proszę bardzo, z VAT-u dajemy wam jako rekompensatę na te zadania, które do tej pory po prostu realizowaliście. Niestety rząd nie ma żadnego pomysłu. Mówi, nie mamy pieniędzy, wskażcie może wy, to wtedy ewentualnie to uwzględnimy. Więc chciałbym powiedzieć, że no, nie ma dzisiaj tego właściwego porozumienia ani chęci wysłuchania po prostu nas jako samorządowców, a więc reprezentantów lokali wspólnot samorządowych przez rządzących i jest to bardzo złe.
W konferencji udział wziął również poseł Janusz Cichoń, który odniósł się do zmian proponowanych przez rząd.
Ucierpi i edukacja, potencjalnie komunikacja, parę jeszcze innych rzeczy. Natomiast najgorsze w tym wszystkim jest to, że PiS, rząd sobie rekompensuje te ubytki, bo nakłada na nas inne zobowiązania. Nie szuka oszczędności, broń Boże, a wprowadza nowe tytuły, które zapewnią dochody budżetowe, nie dzieląc się z samorządami. Przykład takiego rozwiązania to jest opłata przekształceniowa przy skoku na kasę, jaki wykonuje PiS, jeśli chodzi o OFE, czyli przekazanie środków z OFE na indywidualne konta emerytalne. No, taki myk prowadzi do tego, że nie ma podatku dochodowego, który przy wypłatach z OFE płacimy wszyscy. No, zapowiada się fajnie, tyle że PiS pobierze 15% opłatę przekształceniową, która będzie dochodem budżetu państwa.
Uczestnicy konferencji mówili o trudnej sytuacji samorządu w ostatnich latach.
Tylko miasto Olsztyn w ostatnich kilku latach nie otrzymało ponad 8 milionów złotych. Są to duże pieniądze na realizację. I ten zamach na samorządy od kilku lat obserwuję. Mogę to powiedzieć jako były burmistrz, wielokadencyjny parlamentarzysta i dzisiaj jako urzędnik samorządowy, to widać jak na dłoni.
Mniejsze wpływy z podatków i konieczność finansowania obiecanych dla nauczycieli podwyżek oraz brak refundacji tych wydatków z centralnego budżetu to ogromny problem nie tylko dla Olsztyna. Wśród skierowanych do rządu postulatów miast zrzeszonych w Związku Miast Polskich są m.in. zrekompensowanie samorządom ubytków we wpływach z PIT-u oraz zwiększenie wydatków budżetu państwa na edukację i ochronę zdrowia, by zmniejszyć obciążenia społeczności lokalnych.